Nielegalne oklejanie różnych miejsc w gminie Strzegom plakatami czy afiszami jest poważnym problemem i nie wpływa na estetykę naszego najbliższego otoczenia. Nic więc dziwnego, że władzom samorządowym bardzo zależy na tym, by temu przeciwdziałać.
Urząd Miejski w Strzegomiu prosi mieszkańców terenu naszej gminy o nieoklejanie ogłoszeniami słupów oświetlenia ulicznego, bram oraz ścian budynków. W przypadku stwierdzenia lokalizacji ogłoszeń na wyżej wymienionych obiektach sprawy będą kierowane na komisariat policji. Gmina Strzegom, umożliwiając mieszkańcom wywieszenia ogłoszeń, zakupiła specjalistyczne słupy ogłoszeniowe oraz tablice i gabloty ogłoszeniowe.
Jeżeli przy naklejaniu ogłoszeń w nielegalnym miejscu dojdzie dodatkowo do uszkodzenia ściany, płotu lub innego podłoża, to sprawca odpowie zarówno za nielegalne oklejanie, jak i za uszkodzenie mienia. Karze podlega także zaklejanie innego ogłoszenia, czy też zaklejanie znaku ostrzegawczego. Uczyńmy miejsce, w którym żyjemy, mieszkamy i tworzymy czystym i pięknym. Wtedy nasze życie będzie radośniejsze i przyjemniejsze. Każdy z nas może coś w tym względzie zrobić i mieć osobisty wpływ na czystość w gminie.